Cześć, witam Was na kanale Game of Growth. Wczoraj, 4 września, na rynku mieliśmy do czynienia z nietypowym spadkiem o 8% Salesforce. To jest spółka, którą posiadam. No więc ja generalnie przyciągam takie spadki, no ale warto się przyjrzeć. Dlaczego? Był tutaj raport Q2, też się przyjrzymy, no i generalnie taka analiza tej spółki. Ale tak słowami wstępu, Salesforce to największa na świecie dostawca oprogramowania CRM, czyli Customer Relationship Management w chmurze, czyli narzędzie do sprzedaży, obsługi klienta, marketingu, analityka danych. Firma działa na zasadzie subskrypcji, subskrypcje SaaS dla biznesu, no i to wszystko u nich się nazywa taką platformą Customer 360. No i tutaj wchodzą też motywy AI, bo coraz mocniej wszystko dopalają tymi funkcjami AI. U nich to tam jest Agentforce i Data Cloud. Głównymi klientami będą średnie i duże firmy, które gdzieś tam bardziej chcą automatyzować pracę, no i rozszerzać swoją działalność. Pamiętajcie, że moje materiały mają tylko i wyłącznie charakter edukacyjny, w żadnym razie nie rekomendacyjny. Na początku, próbując nagrywać ten filmik, brałem każdy segment przychodów i tłumaczyłem po kolei, od czego jest, i podawałem liczby do niego związane. Myślę, że to zbyt nużące. Tutaj jest jakby wiadomy motyw, tak? To jest aplikacja do obsługi klienta, marketingu, analityki danych, czyli mamy różne części jak sales revenue, czyli tam sprzedaż, zarządzanie sprzedażą, prognozy, serwis, czyli tam call centery, chatboty, marketing, no to wiadomo, jakaś tam automatyzacja marketingu, platform and other, no to tam platforma aplikacyjna i tak dalej, i tak dalej. No tego jest dużo, ale wszystko wchodzi pod tą całą jakby usługi dla różnych biznesów, żeby bardziej zoptymalizować ich działania. Dodam tylko, jeśli chodzi o tą strukturę przychodów, no bo jednak warto rozumieć, jak to wygląda, gdy się analizuje biznes. Najlepiej rośnie Platform and Other, w tym jest tak zwany Slack, czyli ta platforma aplikacyjna, integracja, automatyzację. W tym kwartale mieli plus 17%. Też to widać tutaj powoli na tym rysunku, że ten zielony tutaj słupek najszybciej rośnie, a najgorzej na minusie właśnie ten Professional Services minus 3% rok do roku, wdrożenia i doradztwo. Tam było to wyjaśniane, że to bardziej cykliczne. Tutaj na tym rysunku też widać, że jest to jedyna sprawa na minusie. Jednak generalnie zaraz, dokładnie omawiając wyniki, spojrzymy na przychody całe, całościowe jako takie i to bardziej będzie oddawać cały ten biznes.
Przechodząc do samych wyników Salesforce Q2, które właśnie spowodowały te w pewnym momencie nawet minus 8% spadki, no to po kolei. Przychody 10,2 miliarda, to jest 10% rok do roku, 9% w stałej currency, w stałej walucie, znowu motyw słabego dolara. Ten najbardziej segment przewidywalny, subskrypcje, który już wspominałem poprzednio, większość z tych przychodów 11%, 9% w stałej walucie. Mamy tutaj na przykład Current Remaining Performance Obligation. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o na przykład kontrakty z jakimiś firmami, ale jeszcze nie jest to zarejestrowane jako revenue. Po prostu będzie to z czasem jako właśnie przychody rejestrowane. Na początku, teraz powiedzmy, że jest tylko po prostu podpisany kontrakt. No to, co byśmy tutaj chcieli widzieć, to większy, szybszy wzrost niż samych revenue. To by oznaczało, że w przyszłości możemy oczekiwać no, wyższe revenue i tak mniej więcej tutaj mamy do 11% gdzieś tam jest to liczone. Dalej operating margin, marża operacyjna, no i tutaj szybko wyjaśnię, mamy GAAP i non-GAAP. Szybka różnica. GAAP to oficjalne standardy rachunkowości, non-GAAP to taka skorygowany wynik, bardziej pokazujący przez spółkę, która wyłącza jakieś takie pozycje jednorazowe, niegotówkowe. Non-GAAP według Salesforce raczej będzie bardziej oddawać faktyczną sytuację firmy, bardziej powtarzalną, operacyjną rentowność w tym przypadku. Tutaj faktycznie, jak widzicie, jest spora różnica, 22 a 34. To głównie wynika z amortyzacji nowych biznesów, akwizycji. Chodzi tutaj o to, że Salesforce sobie kupuje jakąś mniejszą spółkę, no i tam mamy dużo rzeczy takich niematerialnych, które trzeba amortyzować. Chodzi tutaj o jakąś technologię, relacje z klientami, markę, patenty, oprogramowania. Księgowość jako taka każe takie rzeczy amortyzować, no to przez to właśnie mamy spadek w takim operating margin, ale non-GAAP nam pokazuje, co by było, gdyby wykluczyć właśnie tego typu rzeczy. Tam wchodzą oczywiście pewnie jakieś też inne, mniejsze, takie jednorazowe rzeczy, które nie są powtarzalną częścią biznesu, no ale wydaje mi się, że to jest taka pewnie największa część tego i spowodowana tą różnicą między GAAP a non-GAAP. Dobra, co tam dalej? Tutaj mamy wspominane, że jest na 2026 przewidywany rekordowy cash flow. No oczywiście też wiadomo, pozytywna informacja.
No i możemy jeszcze wspomnieć o programie buybacków, to zawsze cieszy. In total gdzieś tam mówimy tutaj aż o 50 miliardach w buybackach. Wspomnę, że no motyw buybacków, skoro zwiększają ten program, no to sami uważają, że ich stock jest niedowartościowany. No skoro chcą odkupywać własne akcje, no to uważają je za tanie. Gdyby one były za drogie, by tak nie robili. Taki zwracam tylko uwagę, że to pokazują buybacki, jeśli w ogóle jest taki program buybacków. Okay. Jeszcze tutaj komentarz, bo nie ma co wchodzić bardzo w szczegóły, ten Agentforce, tak, ten AI, więc warto popatrzeć, jak ten AI sobie radzi. 2500 dealów związanych z Agentforce'em, 6000 paid. Tutaj chodzi o to, że po prostu większość była na tych free trial, tak, wersja próbna, niepłatna. No więc to generalnie oznacza, że prawdopodobnie no, część z nich stanie się tą wersją płatną, więc tutaj ten Agentforce też będzie zwiększał swoje przychody. No i też taka ciekawa statystyka, że ten Agentforce dla optymalizacji wewnętrznych rzeczy dla klientów, tak, milion koma cztery milionów requestów. Też jakieś takie ciekawe statystyki. Ciężko tutaj powiedzieć, czy są jakieś mega dobre, mega złe, ale ten generalnie AI, ten rozwój działa. No to teraz przejdę do tego punktu, który generalnie spowodował te spadki, czyli ten guidance, prognozy na kolejne lata. No to tak, czy tam kwartały. Trzeci kwartał 26, no mamy prognozę generalnie od 8 do 9% wzrostu rok do roku. No i o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że mieliśmy w tym kwartale te powiedzmy 10, 9, 10, a tutaj mówimy o 8, 9, czyli nasz prędkość wzrostu przychodów maleje. To jest przede wszystkim taka kwestia, dlaczego tutaj no, są rozczarowani ludzie. I to generalnie jest tak naprawdę tylko tyle spowodowane naszym spadkiem zainteresowania, tym spadkiem 8%. Generalnie w dużym skrócie, tak, chodzi o to, że no, oczekiwania były wyższe co do prognoz. Wyniki same w sobie są ok, tak, pobijają konsensusy. Tutaj choćby jest EPS co do Q2 pokazane, że Salesforce pobija.
Jak już tutaj jesteśmy, no to przy okazji Analyst Recommendation, no to minimalnie chyba tak, jedna spadła z Strong Buy na Buy, no to za dużo tutaj się nie zmieniło. Analyst Price Target też jest bardzo wysoko nad obecnym stanem. Jednak jeszcze raz taki komentarz kończący. No, rynek, mimo że mieliśmy beat and raise, generalne wyniki fundamentów, rynek zareagował zachowawczo na za niskie podniesienie guidance. No i dlatego mieliśmy tutaj takie reakcje na rynku. No, Salesforce generalnie mamy już year to date minus 25%. To pokazuje, że faktycznie coś tam się zmienia w tej spółce. Inne podejście mają do niego akcjonariusze. No Salesforce, tak jak widzimy po tych wynikach, prawdopodobnie wkracza w ten moment, w którym jej biznes jest na tyle duży, że ciężko o tutaj dwucyfrowy rozwój, zwiększenie szybkości przychodów. Raczej te przychody, zysk netto polepszony będą próbować uzyskiwać zwiększonymi marżami. Jak na razie te marże wyglądały dobrze, zwiększały się, no jednak prawdopodobnie no sam ten fakt, że z tych plus 10%, wcześniej jeszcze większych, teraz na plus 9% szybkości zwiększania się przychodów nie wystarcza akcjonariuszom, stąd mamy faktycznie minus 25%. Dodam tylko w następnych segmentach gdzieś tam o konkurencji, no powiem, że tutaj to jest kwestia całego segmentu, to nie jest tylko kwestia Salesforce, o Adobe, którym coś tam wspomnimy, sytuacja wygląda podobnie. Generalnie komentarz o Analyst Price Targets, tak? Tutaj mamy z Yahoo spory upside, ale generalnie też poznajdywałem tutaj artykuł, no i mamy na przykład Wall Street, no to mówi plus 31, ale jeśli chodzi o Wall Street, to oni zawsze mają bardzo optymistyczne te predykcje. No ale tutaj mamy 3 do 1, tak? Morningstar plus 16% przewiduje, Alpha Spread 19, Nasdaq 20. Jest jakieś tutaj Peter Lynch Methodology, ja szczerze powiem, że tego nie znam, ale to chyba to dopiero wygląda oderwane od rzeczywistości, żeby fair value było na takim poziomie. Także raczej faktycznie wygląda na to, że analitycy wskazują na niedowartościowanie Salesforce obecne. Jeśli chodzi o podstawowe metryki wyceny, no oczywiście tutaj ładnie tutaj od tego 23 roku, do końca nawet nie wiem, co tam się stało, że spadało do tamtego momentu ten EPS, no ale od tamtego momentu EPS nam ładnie rośnie. Prawdopodobnie tutaj była jakaś też akwizycja, która mocno zmniejszyła earnings. Aż tak się nie kopałem w szczegóły, no ale zdecydowanie tak, jeśli zobaczymy na jakąkolwiek metrykę, czy tutaj EV do EBITDA, PE czy forward PE, no to leci to w dół. No i tak faktycznie Te dwudziestki przy forward PE i EV do EBITDA wyglądają całkiem ciekawie, interesująco. Czy to dużo, czy mało, to dalej nie jest taniocha, tak? Z poprzedniego odcinka o EV do EBITDA no mówiłem, że 20 tutaj albo 21 EV do EBITDA oznacza, że dopiero po 21 latach 21 EBIT wypracowanych zwraca enterprise value. To jest bardzo duże, ale no oczywiście tutaj jest wzięte pod uwagę wycenie oczywiście kupujących, że no ta EBITDA będzie wzrastać z roku na rok. Także to i tak nie jest tanie, tak? Ale patrząc historycznie, zdecydowanie mamy tutaj no, najtaniej od lat, jak nie od zawsze prawdopodobnie. No tutaj sięgam tylko te 5 lat do tyłu na Fiscal AI. Szybki komentarz co do konkurencji, a raczej tutaj generalnie przedstawienie sytuacji Adobe. Ono zasługuje na szczególne porównanie. Podobna kapitalizacja, również taki moment transformacji dzięki AI. Obie te marki były swego czasu krytykowane przez swoje przejęcia, no żeby zostać jednak na samym szczycie, trzeba dokonywać przejęć, no i te przejęcia były według no, obiektywnych, powiedzmy, obserwatorów uznane za za drogie. W przypadku Salesforce to był tam Slack za 26 krotność ich przychodów. W przypadku Adobe przejęli Figmę za 50 razy przychody tego startupu. No i to, tak jak powiedziałem, były krytykowane, że to były przepłacone sprawy. Generalnie od strony wyceny one są wycenione podobnie, mimo że tutaj mamy różnicę, że jednak to revenue Salesforce jest większe, ale z kolei ten growth, rozwój i marże z kolei są mniejsze, nie? Więc tak czysto fundamentalnie możliwe, że nawet lepszym wyborem by byłoby tutaj Adobe do zakupienia. No jednak głównie dzisiaj o Salesforce rozważam i mówię, no bo raz mieli wyniki dosłownie, dwa akurat był ten spadek 8% w jeden dzień, no skończyło się chyba na 5%, tak, plus po prostu to była część mojego portfela swego czasu, no jednak ten Salesforce utrzymuje przewagę taką generalnie, no bo jednak ogromna baza klientów, no i specjalizacja troszkę szerzej niż Adobe w CRM. Powiedzmy, że tutaj ta część wspólna Adobe i Salesforce'u to by był ten marketing commerce, a no Salesforce oczywiście proponuje trochę więcej. I raczej właśnie taka też opinia, że właśnie to Salesforce, jeśli ktoś miałby skorzystać z takiego odbicia wydatków IT ewentualnego, no to prędzej właśnie mówi się o Salesforce niż o Adobe.
No plus, tak jak powiedziałem, w obu kwestiach tutaj jest ten AI, które zaraz przejdę do ryzyk. No i z jednej strony potencjał, z drugiej strony trzeba to nazwać też wyzwaniem, aka ryzykiem. Okay? No to już wspomniane te ryzyka, wyzwania, no wyzwania nieudane stają się zrealizowanym ryzykiem, tak? Więc zwał jak zwał. No to przede wszystkim to, co już poruszaliśmy, spowolnienie wzrostu i od razu tutaj dodam do tego punktu może, że ta zależność od cykliczności makroekonomicznych, no to z tym spowolnieniem, tak? Już teraz mamy poniżej 10% rośnięcie przychodów, gdzieś tam spółka celuje, tak, w powiedzmy takie miękkie lądowanie, czyli tylko pojedyncza wzrost jednocyfrowy, ale za to wysoka marża, kończąc na tym, że jednak sam earnings wychodzą pozytywnie fajne. No wiadomo, tutaj to po pierwsze jest wyzwanie, żeby to faktycznie się udało. Po drugie, inwestorzy technologiczni po prostu są już przyzwyczajeni, tylko i wyłącznie chętni na dwucyfrowe dynamiki, tak? Albo najlepiej 50% dynamiki Nvidia. Nawet wtedy jest za mało, bo są spadki, nie? Także rozumiecie motyw, że ciężko tutaj akcjonariuszom dogodzić. No a co do tej cykliczności, no to tutaj chodzi o to właśnie inwestycje w IT. No, jeśli nie przyspieszą w tej drugiej połowie 2025 roku, no to Salesforce może mieć trudność z przekroczeniem tych 10% wzrostu. No tutaj właśnie kwestia właśnie takiej cykliczności, że wcześniej do tyłu patrząc 12 miesięcy wstecz, no jednak było pewne takie zatrzymanie tych inwestycji. Może gdzieś tam słyszeliście, że właśnie mniej tych IT firm inwestuje w, no choćby nie bierze nowych pracowników, no to wszystko jakby się wiąże w całość, tak? No to skoro tną koszty, no to tym bardziej nie będą szukać takich optymalizacji u Salesforce, bo to jednak koszt, tak? Który gdzieś tam początkowy koszt, który dopiero potem według teorii chociażby miałby się zwracać. To jedna rzecz. Druga ważna rzecz to wdrażania AI, tak? Tempo adaptacji kontra hype. Jak powiedzieli hype, AI, przepraszam, AI wszędzie, no to jest hype. Boże, ale super. No i jednak trzeba to porównać z tempem adaptacji, czy to faktycznie działa. Nie? Więc gdzieś tam pragmatyczni inwestorzy mogą właśnie zadać takie pytania, że okej, wydajemy na to AI, czy to faktycznie przynosi zwroty. Mamy tego Agentforce'a, ale on gdzieś tam jeszcze nie ma tej skali, nie? Także to jest oczywiście duże, duże wyzwanie. No i zobaczymy, jak to się uda.
Samemu mi ciężko tutaj zdecydować, też ciężko znaleźć w internecie jakieś tutaj jednoznaczne decyzje, informacje. To jest mega, mega jakby nieobiektywne, mega subiektywna opinia, czy to po prostu będzie dobra inwestycja, czy nie. Presja na marżę, konkurencja cenowa. No, zobaczymy właśnie, to też się wiąże z tym AI, czy poprawi te marże, optymalizacja i tak dalej. Zobaczymy tutaj ten kolejny temat, też już wspominałem o tym, akwizycję Slacku. Były problemy i krytyczne opinie co do właśnie integracji i w ogóle zwrotu z inwestycji takich akwizycji. To nie jest ta jedyna Slack, mamy tutaj MuleSoft, jakieś tam inne pytania się pojawiały, czy przepłacono. Także tutaj podobny w sumie motyw, tak jak z AI, czyli gdzieś tam czy się opłaci ta inwestycja. To też jest zagrożenie, które no faktycznie może nie zostać zrealizowane i czy to będą ostatecznie dobre decyzje zarządu. Myślę, że to tak najważniejsze gdzieś tam powiedzone przeze mnie zostały te problemy. Gdzieś tam tutaj jeszcze można wymienić taki kapitał ludzki. No ja tym nie lubię się skupiać, no ale jest ta kwestia, że w 23 współ-CEO Brad Taylor odszedł, czyli tam mamy tylko jednego Marka Benioffa u sterów, co było dosyć zaskoczeniem, ale to no, też nie umiem zdecydować w ogóle, pod jaką kategorię to dać, czy to jest problematyczne, czy nie. Także tyle co do ryzyk, problemów i wyzwań. Prognozy, tak? Podzieliłem to na dwie opcje, short term i long term, dlatego że krótkoterminowo mieliśmy te spadki post earnings, które, no jak to zawsze bywa, w ten sam dzień wyników czy jakiegoś wydarzenia, są zawsze przesadzoną reakcją, albo pozytywnie przesadzoną, albo negatywnie. Tak też tutaj było. Ja na przykład, jak już widziałem minus 8, gdzieś tam miałem, mając generalny pogląd, co tam jest na oko, mimo że to nie jest najlepsze, tak, że bez takiej pewnej ogarki zdecydowałem, to i tak kupiłem, no i automatycznie po dniu gdzieś tam wtedy zmniejszyło się do 5, plus następnego dnia plus 2, więc w 2 dni tutaj na przykład taka zauważenie krótkoterminowego odbicia dało mi 5%. Więc pewnie to też gdzieś tam do tych jeszcze 3% odbijemy, nie? Spokojnie, więc krótkoterminowo gdzieś tam myślę, że spokojnie można próbować korzystać z tego z tej zbyt dużej reakcji, tak, rynku. Gdzieś tam analizy, tak, analityków są dalej pozytywne, tak, one wskazują wszystkie, tak jak wymieniałem dzisiaj, na bycie undervalued. Nawet jak ktoś tam zmienił swoją prognozę z, nie wiem, z trochę wyższej na niższą, to nic nie zmienia faktu, że dalej no, ta prognoza jest wyżej niż obecna wycena. Także jakby myślę, że spokojnie można gdzieś tam obserwować krótkoterminowo, no ale jak kogoś to nie interesuje, oczywiście ma to sens też. Długoterminowo, no jest to ciekawa inwestycja właśnie typowy taki blue chip technologiczny, dojrzała spółka już gdzieś tam, która i tak ma dalej pole do wzrostu, no gdzieś tam zawsze będę powtarzać, że no tutaj będzie ważne, czy dadzą radę utrzymać te 10% wzrostu, bo gdzieś tam chyba taki jest tutaj przez tych analityków, przez akcjonariuszy wyznaczony cel. No bo jeśli będą dawać, no to faktycznie będzie to wyglądało dobrze. Mamy niską wycenę, więc gdzieś tam jest to potencjalnie dobry moment na wyszukanie tej inwestycji. Także no, te największe pytajniki to właśnie te 10% rocznie. Najlepiej w ogóle jeszcze zwiększenie wzrostu, no ale to ciężko o tym mówić. Oczywiście, czy AI się zmonetyzuje, też ważny motyw. Jeśli zobaczymy wzrost marż i mega pozytywne słowa o AI, no to też możemy oczekiwać fajnego long term tutaj efektu w związku z tym związanego. No jest to, trzeba przypomnieć, market leader, tak? Więc jednak te firmy, jeśli mają się do kogoś zwracać, no to zawsze najpewniej będą do takiego market leadera, który ma najwięcej rynku ogarniętego pod sobą, będą się zwracać. No i generalnie motyw, tak, co tutaj o dywidendzie nie ma co gadać, bo to jest dalej mała dywidenda. Ja też mnie ta dywidenda nie interesuje, także to nie jest spółka pod dywidendowego inwestora, ale buybacki są, buybacki, gdzieś tam programy istnieją, także będzie się zmniejszać liczba outstanding share, co oczywiście jest dobre. Cash flow prognozowany jest rekordowy, także też możemy oczekiwać albo kolejnych programów, albo no, kolejne akwizycje. Czy to będą <laughs> dobre, czy złe, no to też ciężko powiedzieć takim prostym ludziom jak ja. Więc to też będą po prostu kolejne zagrożenia, no ale gdzieś tam chyba lepiej faktycznie zdobywać rynek, przejmować, niż, no nie wiem, wypłacać po prostu dywidendę co roku.
W ramach podsumowania ostatnie słowa to tak, reakcja rynku była przesadzona, był to overreaction, no i no, oczywiście nie dałem w tym samym momencie w stanie zrobić filmika, no ale jakby ktoś to wyłapał, no to zdecydowanie byłoby to dobra decyzja, wydaje mi się. Generalnie wyniki dowiozły, no ale prawda, ten guidance zaniepokoił ludzi. Po prostu to jest ponownie motyw dużych po prostu oczekiwań wobec spółki, no bo te jednak wyceny, mimo że już są bardzo niskie, no to dalej są duże, tak? A jak wyceny są duże, oznacza to, że po prostu są oczekiwania na przyszłość całkiem spore. Mamy tutaj realne osiągnięcia już AI, powiedzmy, tak? Czyli wzrost tych marż, no ale to jest główny motyw znowu, gdzieś tam wyzwanie, żeby ten agent, tak, AI ich sobie jakoś tam zwiększał swoją skalę i zaczął działać coraz efektywniej. No zobaczymy, tutaj to nie jest jednak oczywista sytuacja, tak? Chcę to zaznaczyć, że Salesforce nie jest tutaj oczywistym kupnem, że to jest okazja stulecia, no bo po prostu tak jak pokazywałem w przypadku Adobe, to jest jakby kwestia segmentu, że po prostu tutaj ludzie troszkę więcej oczekują od segmentu, to IT ma pewne spowolnienie po prostu ostatnimi czasy, nie? Także to jest generalnie motyw całego segmentu, nie tylko ze Salesforce bez powodu spadł i jest teraz niesamowitą okazją, chociaż myślę, że spokojnie jest tutaj też ofertą taką buy. Co do mojego portfela, tak, bo Salesforce to był w tym moim portfelu, tam dalej jest. Ja, tak jak powiedziałem, dokupiłem troszkę, podczas gdy już widziałem, że mamy tam ponad nawet minus 8%. Fajne wydarzenie się wydarzyło, że w końcu ASML wskoczył na bycie zielonym, także z tych top spółek tak naprawdę tylko Salesforce jest czerwony, no i tam Nvidia, którą dopiero od <laughs> filmu, który nagrałem, zacząłem coś tam powoli sobie kupować, no to ona też jeszcze tam oczywiście jest czerwona, no ale ciężko, żeby coś było zielone po tygodniu inwestycji, nie? Tak, mam wrażenie, że dużo powiedziałem, tu chyba może wyjść całkiem długi ten odcinek, no ale staram się, żeby te analizy z analizy na analizę były coraz bardziej dokładne, coraz więcej obejmowały tematów. No niektóre tutaj tematy pomijałem, jak na przykład tą prostą analizę w Excelu, no bo ciężko tutaj było tak rozsądnie dobrać te PE i EPS-y, bo nie mam tutaj aż takiego wyczucia jak tam w Google, tak, bo ten wziąć PE forward jako PE w następnym roku, no to będzie mega za niskie. Ten EPS też tak Guidance jest jakby ciężko tutaj wziąć <laughs> między GAAP a nie GAAP, także tutaj było dużo problemów, więc na przykład z tym sobie odpuściłem. Chciałem może poruszyć temat insider buying, ale z tego, co widzę, kompletnie tutaj nikt nie kupuje tej spółki. Tylko obecny CEO sobie powoli tam odsprzedaje, ale to też nic kompletnie nie znaczy. Także w przypadku tej spółki też ten temat ominąłem, ale mimo wszystko to by było na tyle. Mam wrażenie, że mniej więcej mam ogarkę i Wam też dałem mniej więcej ogarkę, co z tym Salesforce'em jest, jaki jest obecny tego stan. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.